Kawiarnię otworzyłem na swój styl, że tak powiem, ponieważ wcześniej prowadził go, ją ktoś inny, więc ja ją otworzyłem trzy lata temu. W czerwcu minęły trzy lata. Co roku staram się robić takie kolejne rocznice na ogrodzie w formie koncertu teatralnego. Powód jest i banalny, i niebanalny. Po prostu pracując kilkanaście lat w korporacji, miałem w pewnym momencie dość już po prostu tej pracy, dość stawania na baczność, <laughs> często jak to w korporacjach. I, i chciałem po prostu mieć coś swojego, swój własny interes, a że jeszcze miałem pewne takie zakusy przez minione lata do jakichś takich wydarzeń muzyczno-kulturalnych typu miałem pewien incydent w pracy w radiu gorzowskim, którego już nie ma, miałem, yy, prowadziłem dyskoteki, byłem D J-em w gorzowskim klubie, yy, grałem kiedyś na jednym czy nawet dwóch różnych instrumentach, mieliśmy zespół punk rockowy w latach osiemdziesiątych. No to tak, tak blisko mi było do, do tak, tego typu działalności i tak postanowiłem właśnie otworzyć taką kawiarnię i jakby w swój sposób ją poprowadzić, przede wszystkim dlatego, żeby się tu odbywały pewne wydarzenia muzyczne, kulturalne i tak dalej, a, a dzięki dużej przychylności dyrektora Tomaszewicza, który jest bardzo otwarty na te moje pomysły, po prostu powstał pewien cykl wydarzeń kulturalnych, głównie koncertów, które, które odbywają się praktycznie co dwa tygodnie od pewnego czasu i było ich już kilkadziesiąt. Staram się zapraszać często naszych lokalnych wykonawców, muzyków, których okazuje się jest bardzo dużo i bardzo znakomitych muzyków, ale również znanych aktorów śpiewających, również muzyków spoza, spoza Gorzowa, z innych części Polski. No, mam już swoją taką wyrobioną publiczność, która często przychodzi w ciemno na te koncerty, mając do mnie zaufanie, ponieważ się nie zawiedli jak na razie. Mam nadzieję, że się nie zawiedli na tym. I tak to pokrótce wygląda. Kawiarnia funkcjonuje codziennie, codziennie jest otwarta, w weekendy oczywiście dłużej, co drugi weekend odbywają się właśnie te koncerty, bardzo kameralne przy stoliku, przy stolikach. Ja tą formę wymyśliłem, żeby to było zawsze, bez względu na to, co się wydarzy, żeby to zawsze było przy stoliku, żeby każdy miał miejsce siedzące, każdy miał przy stoliku, żeby mógł wypić podczas tego koncertu kawę, herbatę, lampkę wina. Mimo że często mi sugerowali goście, że więcej by tu weszło ludzi, gdybym postawił, powiedzmy, kinowo te rzędy, ale nie, po prostu tak sobie to wymyśliłem, ma to być taka forma troszeczkę inna. Zawsze jest komplet, zawsze, zawsze jest miły odbiór i mam nadzieję, że klienci nie przychodzą, nie wychodzą zawiedzeni, ponieważ wracają do mnie. Oprócz tego czasami też nasi gorzowscy aktorzy tutaj jakieś swoje przedsięwzięcia też realizują. Robiliśmy taką, taki, taką zabawę przy muzyce Soul and Funky. Jest nasz aktor gorzowski, który gra z czarnych płyt. Świetną muzykę, też bardzo fajnie się wszyscy bawili. No i tak to wygląda. No, w tygodniu jest otwarta popołudniami do wieczora.
Podobno mamy najlepszą kawę w Gorzowie, tak słyszałem od kilku klientów, mam nadzieję, że to prawda i że tak rzeczywiście jest. Jak ktoś nie ma pewności, to zapraszam, żeby spróbować. Pyszne ciasta, yy, można też wypić lampkę wina czy piwa, dobrą whisky. Yy, I, i, ta, I tak to funkcjonuje, jakby staram się to między, między tym, co się dzieje w teatrze, jakby dopasowywać swoją działalność do tego, ponieważ to jakby, no żeby się na siebie nie nakładało. No i jestem szalenie, szalenie mile zaskoczony, że w tym głosowaniu, które Państwo przeprowadziliście, jestem na pierwszym miejscu i to, tak jak spojrzałem, dosyć, dosyć mocno na pierwszym miejscu. Nie spodziewałem się, że to będzie aż taka, yy, taka duża różnica między pierwszym a drugim, choć bardzo się cieszę, na drugim miejscu jest scena letnia Teatru Gorzowskiego, czyli mówiąc krótko, Teatr Gorzowski rządzi. Yy, bardzo serdecznie z tego miejsca dziękuję wszystkim, wszystkim moim klientom, wszystkim wielbicielom Art Caffe za oddanie tych głosów. Nie spodziewałem się, jest to dla mnie jakiś kredyt zaufania też i, i mam nadzieję, że postaram się to Państwu zrekompensować właśnie swoją pracą, że tak, że tak mi zaufaliście i tak na mnie stawiacie.